Gdzie lecimy?
Downtown!
<laughs> Downtown, baby.
<laughs> Dobre, dobre. Znaczek.
Sir, yes, sir.
Łukasz, jesteś?
Ja polecę na dół, nie?
Na góra.
Dobra, ja zacznę od środka.
Ale tłumy lecą. Jakby promocja była jakaś.
No. Wszystkich świętych, kurwa.
<laughs> Mam kartę z dołu.
Ja mam z środka.
Mam kartę z góry.
Pięknie, Łukasz, kurwa. Lecimy na pokój, bo ja nie mam broni jeszcze żadnej.
Ja już mam fula. Czekaj.
Podaję numer. 3, 9,
No, no, no.
2, 1,
Okej.
5, 8. Antek, bierzesz sklep?
Mogę wziąć, dlaczego nie?
Super.
Ktoś tu niby jest.
Leci.
Lecimy na drugi zrzut od razu, czy nie?
Tak, oczywiście.
A, czy ten.
Ktoś szczylo, szczylo.
Oj. To sklep, tak?
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden gdzieś jest. O kurwa, ty, ale ten wali. Gdzie on jest? Ten jest mnie prawie dojebał.
Bizonem powaliłem starego.
Chleb zabierz.
No nie, znowu na dachu. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Ja.
Coś leci.
No, dobrze, wali się. Strzela się. Za tobą był tam.
No dobra, dokąd panowie?
Wybieraj.
Jakąś misję coś chcecie?
Gdzie po przygodę lecimy.
Ahoj, przygoda.
<laughs> A chuj, <laughs> przygoda.
A chuj z przygodą.
Dobra, lecimy. Tam na oznaczone?
Tak.
Kurwa, jako tak.
Dźwig aktywowałem.
What you say? Chodź, musimy się wrócić do nich, gdzie oni są.
Idę, idę, no. Jakieś auto czy coś?
Łukasz.
No idę.
Są z daleko.
Helikopter jest.
Pięknie! GG! Dobra robota!
Kurczę. Nieźle, no.
Cholera, to jest team.
No to musisz się gdzieś przykitrać, bo my jesteśmy daleko.
A nie wiem, czy lecieć po ciebie, czy po wsparcie.
Dawaj po nas. Albo ukradnij, zabierz go. Czekaj, do ciebie lecimy, tylko odpalę kontrakt. Dobra, i dawaj do kantka.
Spoko, ogarnąłem, ale mało brakowało.
Jestem.
Czekaj, dawaj, dawaj ten. Tak, czego on tutaj? Bo my tutaj, wiesz, wsiadamy po zleceniu lecimy.
Dawaj na ten, na kontrakt.
No, no, no.
O, dwie fury jadą.
O, jadą, jadą. Co? Nic tu nie robimy. Tu jest kontrakt, na sklepie. Możecie zaskakiwać. Aha, chłopaki. Dobrze. <laughs> Masakra. Dobra. One more, one more, chłopak.
To one more kontrakt.
Ej, to było dobre, no to było dobre.
O, dzięki.
O, mamy coś pod nogami tu od razu.
Tu jest ta ekipa, która tam przyjechała jeszcze, nie?
Aha, no.
Na szpitalu, nie?
Tak, tak, no.
Może kontrakt odpalimy na nich też. Na razie tu mamy plecy. Kupcie BSP, jak jesteście koło sklepu, proszę.
No.
Odpalić teraz?
No, odpal od razu.
Palony.
Oni wszyscy, wiesz, na budynku już myślą, że tam coś jest.
To nie był kontrakt? Gdzieś tu jest. U góry są. Pierdolił, ty jak on uciekł tak daleko i tak szybko?
Może zeskoczył.
Dobra. To bardzo szybko skacze, bo już jest kurwa na drugim końcu mapy. Żółta wieża i lecimy za nim?
Jest tutaj chłop, jest koło mnie.
O kurna, bardzo daleko jest.
Koło mnie jest chłop. Chłop jest koło mnie.
Ja już skoczyłem daleko. A, fuck. Mega daleko jest gość.
No mówię, że na drugi koniec mapy poleciał. I cały czas chyba helikopter ma, bo jak tak szybko się rusza.
Ej, wyeliminowałem.
Tak, tak, tak.
Ha!
A lata tam faktycznie, no zobacz.
Całą drużynę, kurwa.
Ja pierdzielę. <laughs>
Masz bazukę? Wal go. Wal w helkę. Wraca na downtown? To jest nasz kontrakt? To jest nasz kontrakt.
Ej, bo kurwa.
Dostał czy nie? Jeszcze raz. Kurwa, no kiedy niech wyląduje, jak mamy go zabić, kurwa?
Po deszczu.
Co to do chuja jest?
Ja muszę na chwilkę się schować.
Ja tu z gościami walczę.
Ale miał farta gościu, kurwa. Miał helikopter.
Nie wiem, gdzieś strasznie daleko poszliście.
No dawaj na kontrakt. Kurwa, ktoś nam zabił kontrakt. Łukasz, chcą cię zabić, kurwa. Chodźcie na zlecenie. Gdzie jesteście?
O kurde, tam jest ciężko chodzić po tym stadionie. Nie wiem, chyba że wy macie ogarnięte.
Czemu ciężko chodzić?
A łatwo się zgubić mi. <laughs>
<laughs>
O, ktoś za nami leci, stary.
No dawaj go.
Dobra, dobra, czysto, czysto. No tu nic.
A, mega dobry Olas. To nie was?
Oni są na górze jak coś.
Kurwa, zabiłem tu gościa, gdzie ja go zabiłem? Dobra, trzeba wychodzić stąd, bo gaz idzie.
Gdzie lecimy?
Chodź, tu idzie czterech.
Tutaj.
Wleciał jeden. O, siedź tam. Kurwa, gdzie ten gość jest?
Siadacie?
Pewnie.
No, no, no.
O, fuck. Podnoszę się.
Ej, odlatujemy czy nie? A jest na tym.
Na czym?
Na dachu tam.
Na straży pożarnej, gdzieś tam przy tym
O, widzę.
No
snajper był.
O, to jest dalej, on jest aż za tym sklepem chyba.
tak, tak. Dobra, wsiadamy czy nie? O, nie ma do czego już.
Oj, kurwa mać, dojebał mnie. Trzeba było wsiąść, ja pierdolę. Kurwa, czemu my nie wsiedliśmy do tego helikoptera jebanego?
Czekajcie.
<laughs>
Wystrzelał mnie frajer jakiś.
Wiesz co, nie chciałem odjeżdżać bez was, nie? Odlatywać.
No właśnie. Tym razem musisz wsiąść i mówić: lecimy, lecimy, ej, lecimy!
No, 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 tak.
Lecimy, kurwa, lecimy! I wtedy będą cię słuchać wszyscy.
Tak jest, no. Tak, tak, wiem. Mogę z tym gułagu. Jakimś bananem jest stary.
Ten zrzut poleciał. Dobra, lecę po zrzut, bo tak jest chuj, tak jest chuj.
Ej, w gułagu zawsze są te, nie?
Gdzie jesteś, Kantek? Idziemy do ciebie.
Przy sklepie. Starym, na granicy strefy. Wziąć wam coś?
Wow. BSP odpal. I zrzut trzeba wziąć jeden. Ale ja idę, jestem za tobą. O kurwa, mogę nie zdążyć.
Ja mam sklep, to zaraz możemy wziąć sklep.
Aha, to zajebiście.
A mówcie, jak mam rzucić, nie? Sklep, zrzut jest na samej górze, mamy po drodze.
O kurwa, mogę nie uciec.
Mogę podjechać.
Tam u góry może być ciężko, nie?
Nie, bez nie pokazuje, żeby coś tam było.
Jest, mam chłopa.
O kurwa, jaki pistolet.
Tak, no.
Czekaj, tu rzut mam, wiesz?
Wyrzuciłeś już ten sklep, czy nie?
Nie, mam. Mam
To nie,
Tak, tak.
rzucić?
nie, nie rzucaj jeszcze. Gdzie? Bo ilu jest? 14 typa, wrzucimy sklep, to wszyscy przyjdą na nas.
Tak.
Będą chcieli się kurwa wykupywać. Od której?
I cała kasa mi, kurde.
Od lewej czy od prawej? Jak wolicie? Jesteście za lewicą czy za prawicą?
Obojętne.
Obojętnie.
No to dawaj od lewej. Kogoś tu słyszę. Na tym samochodzie wydaje mi się, że tam ktoś będzie.
O, tam na górze są.
To chujowo, że na górze.
Dobra, ja idę zginąć chyba, nie?
Idź ich rozjedź.
No. Stary! W ogóle się na mnie nie patrzy chyba. Masakra, rozjechałem.
Rzuć może sklep i kup ten. I kup BSP.
Ej, jak się kurde rzuca sklep?
Tam rzuciłem.
Kantek ma sklep.
Ej, a jak się rzuca sklep?
Plecaczek tu jest. Kurwa, w tym będzie.
O kurwa, dostałem.
Na granicy.
Kurwa, nie mam kewów.
Snajper tam jest, snajper tam jest. Dobra, muszę wziąć auto teraz.
Kurwa, nie żyję. Nie miałem kewów, nie miałem, kurwa.
Żyjesz.
Ej, powiedzcie mi, jak się rzuca sklep?
Dziękuję.
Trzeba go mieć.
Trzeba mieć sklep. To nie tak, że sobie rzucasz.
Tam
Tu koło mnie jest.
Dobra, jeden załatwiony nalotem. 5 zostało.
jest w sklepie.
Czyli jeden.
To jest tak... A to wiem gdzie.
Jednego szukamy.
Tu jest.
GG.
Pięknie.
<laughs> Dobre, dobre. Ej, a to sklep się coś takiego jak na przykład jak BSP, coś takiego jest? W sensie jako...
Taki sklep mobilny możesz wziąć sobie, wiesz?
Jak jesteś na tym downtown, nie? To tam są te skrzynki trzy do otwarcia i z jednej skrzynki wypada
No.
Ja za chwilkę mogę.
sklep mobilny. I jest tylko jeden na całą grę.
Okej. A to tylko jedna osoba może, tak?
No jest tylko jeden sklep taki na całą grę.
Aha. Aha, okej.
Czasem się przydaje, czasem nie, wiesz, różnie bywa, nie? Większościowo go nie używamy, bo widzisz,